Cześć, witają się z Wami Ola.
I Marcin. Tym razem, słuchajcie, jesteśmy na tle pasących się koni, a zmierzamy.
A zmierzamy dzisiaj na Tre Cime di Lavaredo, czyli trzy siostry, które są wizytówką Dolomitów. Będziemy szli bardzo ciekawym szlakiem, bo będziemy szli, słuchajcie, też Via Ferratą.
No to kochani, ruszamy w drogę. Kochani, za mną i tak jak widać jest kolejka do szlabanu na Tre Cime, do tego parkingu u góry. Jest godzina 6:30, myślę, że gdzieś od 6 wpuszczają, no bo już idziemy jakieś 20 minut i kolejka cały czas się porusza, a ma mniej więcej pół kilometra, czy 500 metrów już o tej porze, więc jak chcecie później przyjechać, to będzie chyba ciężko. Także tak to wygląda. I kochanie, mamy, słuchajcie, zwierzęta, co prawda nie dzikie, ale zwierzęta, z dzwonkami konie. Kurczę, tak patrzę i wydaje mi się, że te dzwonki ich trochę z godności odzierają. A to może tylko moje takie tam.
Tak, kochani, po niecałych 2 kilometrach marszu łagodnym szlakiem przez dolinę zaczynamy podejście. Jeżeli chodzi o oznakowanie tego szlaku, no to jest on oznakowany, ale powiedzmy szału nie ma.
No i moi drodzy, idziemy cały czas do góry. Nabieramy sobie wysokości. Odsłaniają nam się już widoki. A za mną, słuchajcie, jest płaskowyż, na którym jest Monte Piana i Monte Piano. To i oczywiście film z tej wyprawy znajdziecie u nas na kanale. A my idziemy sobie tędy. Do góry na przełęcz zmierzamy.
I moi drodzy, doszliśmy na przełęcz Rinbianco. Piękne widoki mamy. I idziemy teraz o właśnie tam.
I tak, kochani, jak widzicie, góra, dół, góra, dół. Teraz schodzimy w dół, wyszliśmy na grań. Teraz schodzimy w dół i pewnie znów będziemy wchodzić w górę. Taki to szlak mamy. Idziemy dalej. Tutaj, tak jak widzicie, Ola się pakuje z kamerą, kręcić już nie będzie. Na razie tylko ja będę miał kamerę. Później ją założę na kask, zobaczymy jak długo. No bo cóż, na tym zboczuchu czeka nas ferrata. Właściwie to już się zaczyna.
Kochani, jesteśmy teraz w takim miejscu, gdzie trzeba zwrócić uwagę, ponieważ szlak prowadzi w dół. Tu nawet na skale jest taka strzałka, że trzeba zejść w dół. Można sobie pójść tam wyżej jako punkt widokowy, potraktować to miejsce, ale trzeba tutaj zejść na dół. Jak widzicie, szlak jest miejscami ubezpieczony, ale nie jest to jeszcze ViaFerrata, także idziemy sobie na razie bez uprzęży.
I tak, kochani, idziemy zboczem, na które słoneczko pięknie świeci i fajnie, ale zrobiło się gorąco. I pot cieknie, słuchajcie, po tym, czego bokserka na igrzyskach nie powinna mieć.
Maybe it's bad idea.
<laughs> Dobra, idziemy. Pociś. Ja mam pierwszy, tak? Dobra.
From Poland.
Yes, yes, we are from Poland.
Dzień dobry.
A dzień dobry.
Dzień dobry.
Okej, good luck.
No, i que fan com una persona amb un
Nice camera. <laughs> You need the 360. You have it.
No, no, no.
It's amazing.
Yes?
You can make photos and videos like a drone.
We have drone.
And it's, yeah, we have also, but sometimes we cannot fly it.
Yes. Ah.
And for example, here we have been afraid to use it, and I use the 300, the 360, and I suppose will be a good, good video.
Okay.
If you make content of this, I recommend, because I suppose you climb the rocks.
A small.
This is easier.
Yes?
It's very easy. And you can make videos entirely with the mobile.
Oh.
And it's very easy.
Okay, thank you.
If I recommend it, between drone and this, I prefer this because you can use it everywhere.
Okay, thank you.
Okay, bye-bye.
Bye.
Moi drodzy, doszliśmy teraz do słynnego punktu widokowego tutaj na tym szlaku, ale jak słuchajcie, jest godzina 10 i ustawiła się tutaj już kolejka, żeby sobie zrobić zdjęcie, więc my po prostu idziemy dalej.
Kochani, jesteśmy właśnie pod Tre Cime. Siedzimy sobie, pijemy kawusię z plecaka. Właściwie z termosu, nie z plecaka. Zjedliśmy dopiero drugie śniadanko i nasza dzisiejsza wędrówka kosztowała nas 0 złotych. Zresztą jak większość naszych wędrówek. Kochani, idziemy teraz w kierunku Tre Cime, właśnie tam. Mieliśmy w planach dzisiaj obejść Tre Cime dookoła, ale chyba nie ma to sensu, ponieważ jest tam bardzo dużo ludzi, bo można tutaj przyjechać po prostu samochodem. Nie wiem, czy tam widać, jest parking, jest mnóstwo samochodów stoi. No i jest bardzo dużo ludzi, bo to jest po prostu bardzo łatwa trasa już później z parkingu. Także schodzimy sobie w dół. Moi mili, kochani, Tre Cime to jest właśnie wizytówka Dolomitów, jak z pocztówki.
Jak widzicie, tutaj właśnie tą drogą wjeżdża się na parking pod Tre Cime. Mnóstwo samochodów tam jest i mnóstwo ludzi. Dlatego my po prostu pod sam Tre Cime nie idziemy. Wracamy sobie z powrotem do jeziora. I idziemy tędy, gdzie Marcin jest. Słuchajcie, a tam za mną, tam właśnie jest Montepiana i Montepiano na tym płaskowyżu zielonym. Pięknie widać, jak na dłoni. I tym razem z naszej wyprawy mamy dla Was dwa magnesy. Aby je otrzymać, należy odpowiedzieć na pytanie.
No cóż, kochani, jak się nazywa wizytówka Dolomitów z naszej dzisiejszej wyprawy?
Dwie pierwsze osoby, które napiszą prawidłową odpowiedź w komentarzach, dostaną od nas magnes pocztą. Kochani, schodzimy już ze szlaku, trochę nas burza goni, ale chciałam Wam pokazać, jest godzina 14 i cały czas jest kolejka do wjazdu pod Tre Cime, właśnie tam na ten duży parking. Także tu non-stop ustawiają się samochody. Kochani, nasza wędrówka dobiega końca. Dzisiaj przeszliśmy piękny szlak. Byliśmy pod Tre Cime di Lavaredo, które są wizytówką Dolomitów. Przeszliśmy świetną Via Ferratę, a to wszystko w 8 godzin. Nam bardzo się podobało. A Wam, jeżeli podobał się nasz film, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, napiszcie w komentarzach, co Wam się podobało, a co nie. I do zobaczenia na następnej wędrówce. Cześć!